Raz w życiu powiedziałam komuś, że jego praca jest brzydka i od razu tego pożałowałam. Zaraz Wam opowiem o tym więcej, ale najpierw pokażę Wam, czym dzisiaj malujemy. Jest to mój ulubiony brokat akrylowy, bardzo przypomina mi wodę i takie rośliny, które w nich są i to takie światło właśnie zielone, niebieskie, blikujące. I dzisiaj go użyję na tle tego portretu. Ta sytuacja wydarzyła się jakoś w pierwszej, drugiej klasie, więc no, no było malutkie, nie? Jeszcze się uczyłam życia, uczyłam, jak w ogóle to wszystko działa. A że ja mam tendencję do mówienia rzeczy prosto z mostu albo po prostu niespecjalnie owijania w bawełnę, no to wyszło ze mnie coś w stylu, że ta praca jest brzydka. I wiecie co, kiedy to powiedziałam tej osobie i zobaczyłam jej twarz, ale też po prostu usłyszałam to, co powiedziałam na głos, to doszło do mnie, jak bardzo y, niepotrzebne to było w tej sytuacji. Zresztą my byliśmy w klasie i ja po prostu skończyłam jak zwykle jako jedno z pierwszych i jak zwykle, wiecie, jakaś tam piąteczka czy szósteczka, bo te akurat rzeczy plastyczne zawsze mi przychodziły łatwo. No i nie wiem, czemu ja to powiedziałam. Byłam dzieckiem, prawdopodobnie nie było tutaj jakiegoś, wiecie, większego powodu, tylko po prostu dzieci tak mają, że sprawdzają różne rzeczy. Teraz bym w życiu czegoś takiego nie powiedziała oczywiście. Yy, uważam, że jest to, że było to niepotrzebne. I wydaje mi się, że i małe ja to wiedziało i nadal ja to wiem, ale po prostu ta sytuacja tak głęboko we mnie została, bo zobaczyłam też, jak jeden niepotrzebny komentarz może kogoś skrzywdzić. I właśnie, no tak trochę mogłam zrobić temu chłopcu. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie pamięta o tym, co, co powiedziałam w tej pierwszej klasie. Ale wiecie, ja mam takie przeświadczenie wewnątrz w sobie, że sztuka jest dla wszystkich i właśnie nie chciałabym jej gatekeepować, nie chciałabym mówić, co jest ładne, a co jest brzydkie, albo co jest jakąś poprawną sztuką, a co w ogóle sztuką jej powinno być. I według mnie tworzenie czegokolwiek to jest po prostu podstawowa funkcja człowieka. Od zawsze tworzyliśmy. Mówię o tym dlatego, bo w internecie jest masa niepotrzebnych komentarzy i pomyślałam, że możemy o tym pogadać. Możemy pogadać o tej potrzebie wiecznego komentowania wszystkiego. Bo po prostu tak jak wtedy nie pomyślałam, to potem jak raz to zrobiłam, to poczułam, że niektóre rzeczy mogę zatrzymać dla siebie. Niektórych rzeczy po prostu nie muszę mówić, bo są zbędne w tej sytuacji. Gdybym nic nie powiedziało, to nikt by nic nie stracił. Jakby ta osoba nagle nie zacznie zajebiście malować. Zresztą ta osoba nawet niespecjalnie była into malowanie, więc jakby nie ma co jej... Yy, nie ma co w ogóle oceniać osób, które nie proszą o ocenę. Gdybym było teraz sobą, to albo bym nic nie powiedziało, Jeżeli nie miałbym czego powiedzieć. Jeżeli bym nie zapytała, to powiedziałabym, co bym poprawiło, jakoś kompozycyjnie, konstrukcyjnie, kolorami, kolorami, pod względem kolorów i tak dalej. I wiecie co? Przede wszystkim to wskazałabym mocne strony danej rzeczy, bo powiedzenie, że coś jest brzydkie, to jakby każdy głupi to umie, ale wskazanie komuś, co, co w tej pracy jest takiego niesamowitego, co powinien rozwijać, nad czym powinien się zastanawiać, to już jest y, trudniejsza rzecz, bo trzeba trochę wyjść poza ramy swojego gustu i swoich, no właśnie, upodobań, przyzwyczajeń artystycznych i spojrzeć na to dzieło oczami osoby tworzącej je. Spojrzeć, czy może tam jest jakiś przekaz, który jest dla niej ważny i może ten przekaz ginie w środkach, jakie używa. I może to jej powiedzieć, a może po prostu wesprzeć, może po prostu powiedzieć: ej, fajnie, że próbujesz. Co myślicie? Czy myślicie tak jak ja, że jedne rzeczy... To jest takie wypada, nie wypada powiedzieć, ale to nawet nie chodzi o to, czy coś wypada, czy nie wypada. Ja bardziej patrzę na to w kategorii, czy to jest potrzebne, żebym to mówiło, czy nie. Czy to w jakikolwiek sposób... Czy ja to mówię, bo jestem złośliwy? Czy ja to mówię, bo mam zły dzień? Czy ja to mówię, bo, bo jestem bucem i po prostu lubię oceniać ludzi? No na te pytania trzeba sobie odpowiedzieć. I ja myślę, że totalnie lepiej będzie się wszystkim żyło, jak nauczymy się patrzeć jakoś konstruktywnie na siebie, a nie tak wrogo, w kategoriach właśnie, w takich kategoriach, w czym ta osoba jest gorsza, żebym ja mógł się poczuć lepiej. Mam wrażenie, że tak teraz działa trochę internet, że ludzie wolą oglądać osoby, które im się nie podobają, żeby je hejtować, niż oglądać osoby, które wniosłyby jakąś kreatywność do życia tych ludzi, wniosłyby może spokój, może wniosłyby w cokolwiek jakieś wartości, których oni poszukują. No bo jak się patrzy na sekcję komentarzy, czy w ogóle jak się patrzy na internet, to ja widzę jedną wielką frustrację. Tyle sfrustrowanych osób, które nie wiedzą, co zrobić z tą frustracją, które nie wiedzą, co zrobić z tymi emocjami i, i to się właśnie kończy tak, że, że wybuchają w jakichś przypadkowych miejscach z byle powodu. Jeszcze dodam, że pewnie część ludzi powie, no ale co z wolnością słowa, tratatata. Wolność słowa nie jest po to, żeby obrażać inne osoby. Wyobrażacie sobie, że na przykład rodzice, którzy patrzą, jak wy się uczycie chodzić, mówią wam, o, ale jesteście pokraki, nie umiesz chodzić. No da, bo się uczę chodzić.
To ja mam wrażenie, że to jest trochę ta sama sytuacja, kiedy ja powiedziałam chłopczykowi, który nigdy nie miał styku ze sztuką, że jego praca jest brzydka, bo jestem osobą, która miała ten styk i miała ludzi wokół siebie, które, którzy jej tłumaczyli, w jaki sposób trzymać kredki, w jaki sposób cokolwiek, nie? No ja przynajmniej tak to widzę, dajcie znać, jak wy to widzicie.